W Tokio mieści się budynek, do którego możesz wjechać na 45. piętro. Jedną z atrakcji na tym 45. piętrze jest to, że możesz ustawić się w kolejce specjalnej, w której zapisujesz się, żeby zagrać na pianinie. Masz 5 minut na to, żeby pokazać, co potrafisz. Słuchać i obserwuje kilkadziesiąt osób, czasem pewnie więcej, bo sala jest bardzo, bardzo duża. I właśnie oto kilkunastoletni młody człowiek próbuje swoich sił na pianinie. I tak sobie każdy siada na 5 minut, na końcu nagradzany jest brawami przez wszystkich, którzy tego słuchali. Mega.